Cześć, co słychać? Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Ja mam na imię Monika i witam Was w moim programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie świadomie. Jest to program dla tych, którzy chcą zmienić swoją własną rzeczywistość, którzy wiedzą, ponieważ czują, że jest coś więcej. Ja tutaj właśnie mówię o tym naszym uczuciu, o tym, że to nasze uczucie jest najważniejsze, o tym, jak kreujemy to swoje życie i o tym, że my naprawdę możemy sami kreować to swoje życie dokładnie tak, jak chcemy, aby ono wyglądało. Mówię tutaj o prawie przyciągania, o tym, jaką mamy w sobie moc, co tak naprawdę możemy i że naprawdę jesteśmy niesamowici. Staram się to udowodnić. Mówię tutaj przede wszystkim o swoim doświadczeniu, dlatego ja naprawdę wiem, o czym mówię i wiem, że to działa. Dlatego jeżeli jesteś zainteresowany takim tematem, bardzo zapraszam. No i co? Zaczynamy. Ta energia, którą teraz czujemy, jest to taka energia feminin, czyli kobieca energia. Jest to energia zadumy, spokoju, takiego chilloutu i przemyśleń. To najlepszy moment na to, aby skupić się na sobie, aby usiąść i naprawdę poważnie porozmawiać z samym sobą. I przez cały ten okres to jest taki moment w naszym życiu, który naprawdę powinniśmy wykorzystać w bardzo dobry sposób. Jest to czas, aby w końcu odpuścić to, co dzieje się dookoła i aby naprawdę skupić się na sobie. Dokładnie w tym okresie my mamy w sobie jeszcze większą możliwość, aby połączyć się z samym sobą. My jesteśmy bardziej wrażliwi. Wszystkie emocje, w które nas siedzą po całym tym okresie czasu, bardzo wyraźnie potrafimy czuć. Tak ważne w tym czasie jest to, aby skupić się na sobie i na swojej intuicji. To jest bardzo ważne, aby naprawdę poczuć to, co tak naprawdę głęboko czujemy w sobie. Jesteśmy tutaj po to, aby odnaleźć siebie, aby odnaleźć prawdziwego siebie. I dokładnie to dostajemy w tym okresie najbardziej. Czyli my w tym czasie tego zamykania pewnego etapu w naszym życiu potrafimy bardziej do siebie dotrzeć. Dlatego nie ma lepszego momentu niż ten, aby zacząć manifestować to, na co mamy ochotę. Ponieważ teraz potrafimy poczuć sobie właśnie tą moc. Potrafimy ją najbardziej wykorzystać, jeżeli tylko wiemy, że ten czas jest właśnie po to i jeżeli bardzo się na tym skupimy. Dlatego medytuj, dlatego odpoczywaj, dlatego odpuść wszystko, co się dzieje dookoła, dlatego skupiaj się na sobie, dlatego porozmawiaj sam ze sobą. Ważne jest również, aby składać intencje w tym czasie, czyli Zaczynać nowe projekty, projektować, wymyślać nowe scenariusze, decydować się na to, jak będzie wyglądał każdy nasz kolejny krok, co tak naprawdę siedzi nam w sercu, czego tak naprawdę chcemy. I to jest właśnie ten moment, aby się na tym skupić. Przez to, że w tym czasie jesteśmy tacy bardziej wyluzowani i bardziej tacy skupieni, to my, łącząc się z sobą, będziemy dostawać znaki. O co chodzi z tymi znakami? Te znaki to nie jest telewizja ani to, co dzieje się na Facebooku, natomiast ty sam zaczniesz dostrzegać znaki, które dzieją się wokół ciebie. Czyli w tym okresie ważne jest, aby skupić się na sobie i wyjść na zewnątrz i patrzeć dookoła, co inni mówią, co się dzieje wokół ciebie. Billboardy, ja lubię bardzo oglądać billboardy. Jakie słowa widzisz wokół siebie? To są właśnie te znaki, które tak naprawdę ty sam do siebie wysyłasz, które tak naprawdę to ty tworzysz wokół siebie. I te znaki właśnie pokażą ci, w jakim jesteś teraz momencie i jak ruszyć dalej. Czyli ważne jest to, aby się uspokoić i zacząć obserwować. Zacząć obserwować wszystko, co dzieje się dookoła nas. Zacząć czuć tą energię, która powoli będzie się dostosowywała do nas. Dlatego w tym okresie czasu my czujemy potrzebę, aby kontaktować się z naszymi przyjaciółmi, z rodziną. My spędzamy ten czas razem. I to jest naprawdę bardzo ważne, aby zrobić sobie przerwę od tego wszystkiego, co dzieje się dookoła i aby poczuć się takim naprawdę sobą. Te narodziny, które tak świętujemy w tym okresie czasu, to nic innego jak narodziny nas samych. My co jakiś czas zaczynamy od początku i to jest właśnie ten czas, aby zacząć jeszcze raz. Lior Aleksandra mówi, że ten okres to jest taki okres, żeby schować się w takim kokonie i po tym momencie tych przemian, tej rozmowy z samym sobą, aby zacząć od nowa, aby wyrzucić z siebie te piękne emocje i ruszyć do przodu. Tak jak już mówiłam, w tym okresie prawdopodobnie będziemy bardziej emocjonalni, czyli wszystko bardziej będziemy potrafili czuć, czyli wszystko będzie nas bardziej dotykało, czyli kontroluj i bierz górę nad tymi złymi sytuacjami, które dzieją się wokół Ciebie, ponieważ dokładnie w tym momencie będziesz bardziej to przeżywał lub przeżywała. To jest też dobry okres na detoks, na dietę. I teraz tak, w zależności oczywiście od miejsca, gdzie mieszkamy, no to ta dieta powinna wyglądać inaczej. Osoby, które mieszkają przede wszystkim w Polsce, tak? Jest teraz zima, więc ważne jest to, aby jeść zdrowo, ciepło i żeby trzymać w sobie to ciepło. No, takie osoby jak ja, no my powinniśmy jeść w tym momencie właśnie bardzo lekko, pić dużo soków takich zdrowych i I to jest bardzo ważne, aby ten czas też wykorzystać na coś takiego. Oczywiście również oddech, sen. Sen jest bardzo ważny. Odpoczywajcie, to jest naprawdę teraz czas na to. Pamiętaj, że my dostajemy wszystko to, co czujemy. Dlatego ten nowy okres, który się zbliża, dobrze jest zacząć właśnie z taką lekkością, z nową energią, z siłą, z pozytywnym patrzeniem na ten świat i na swoje marzenia, na swoje życie i na siebie przede wszystkim. Tak? To jest najlepszy moment na to, aby zrobić porządek z sobą. I co jest jeszcze ważne, dobrze w tym momencie zwracać uwagę na nasze sny, ponieważ w tym okresie czasu dosyć dużo śnimy i jeżeli nawet nie pamiętasz snów, to zwracaj uwagę na to, jak się czujesz po przebudzeniu i zatrzymuj tę chwilę, skupiaj się na nich. Nie biegnij od razu i nie sprawdzaj telefonu. Zostaw ten moment dla siebie, aby siebie wzmacniać, łagodzić te wibracje wokół siebie. Pamiętaj, kim jesteś, ponieważ ty jesteś tylko energią, która wibruje. I co dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć, jest to, że Twoje marzenia są tylko po to, aby powiedzieć Ci, kim tak naprawdę jesteś. Twoja 100-procentowa wersja samego siebie to jest właśnie ta wersja, która spełnia wszystkie te swoje marzenia. Dlatego każdy ma te marzenia zupełnie inne. Ja marzę o czymś innym, ty o czymś innym. To jest prawda. Te marzenia, które masz w sobie, to jesteś tak naprawdę prawdziwy ty. W momencie, kiedy masz marzenia, to oznacza, że sam siebie wołasz. I w momencie, kiedy tak naprawdę cierpisz i kiedy nie spełniasz tych marzeń, to oznacza tylko, że jesteś bardzo, bardzo daleko od siebie i ty sam siebie nie odpuścisz, taka jest prawda. Więc albo będziesz o siebie walczył, albo będziesz nieszczęśliwym człowiekiem. Ten świat jest po to, aby siebie doświadczyć, więc my musimy to robić. My musimy doświadczać prawdziwych siebie. Pamiętaj, że twoje negatywne myśli to nic innego jak informacje, że jesteś bardzo daleko od siebie. Dlatego świadome projektowanie swojego życia to nic innego jak kontrola tych swoich myśli, ponieważ w momencie, kiedy ty nie pozwolisz tym negatywnym myślom przeniknąć przez ciebie, no to wtedy już wygrałeś, tak? To wtedy przez to, że istnieje na tym świecie prawo przyciągania, będziesz przyciągał lub przyciągała do siebie tylko rezultat pozytywnych myśli, czyli tych dobrych, tych prawdziwych, bo to jest prawda. Negatywne myśli to jest kłamstwo. Prawdą jest to, o czym marzysz. Naszym największym odkryciem i tym całym sekretem, o którym my tutaj mówimy, o którym ja tutaj mówię i staram się używać różnych słów na ten temat, jest to, że to 3D, które widzisz w tym momencie, Jest to tylko rezultat tego, co dzieje się w tobie. Twoja 3D rzeczywistość pokazuje ci tylko ostatni efekt tego, co czujesz. Czyli negatywne myśli równa się bycie bardzo daleko od samego siebie, prawdziwego samego siebie, czyli rozsądnym rozwiązaniem i takim prawidłowym jest to, aby przestać karmić te myśli i skupić się na tych prawdziwych, czyli tych twoich, czyli tych pozytywnych, szczęśliwych, o których marzysz cały czas. To, co czujesz, staje się tobą. Ty jesteś tym, co czujesz. Przez to, jak się czujesz, kształtujesz siebie, swoją osobowość, swoje życie. Naszym błędem jest to, że my dostajemy różne tematy na talerzu, które są beznadziejne, tylko dlatego, aby wywołać w nas negatywne myśli i aby nas osłabić. Dlatego zastanów się, co jest ważne. Czy naprawdę tak warto jest kształtować siebie i swoje życie przez uczucia, które tworzą się w nas przez to, co się dzieje na tym świecie? Co wybierasz? Siebie czy to wszystko, co się dzieje dookoła? Pamiętaj, że tylko pozytywne myśli, tylko stworzą, że będziesz wibrował w taki prawidłowy sposób, w sposób, który pozwoli ci przyciągnąć do siebie każde swoje marzenia. Dlatego jeżeli jesteś zły, zdenerwowany, sarkastyczny, jeżeli coś ci się nie podoba, jeżeli masz problemy z wszystkim, jeżeli płaczesz, narzekasz, jest ci źle cały czas, no to ty tak wibrujesz i ty to przyciągasz dalej do siebie. A dlaczego jesteś taki lub taka? <laughs> Ponieważ uczestniczysz w tych grach i zabawach, z którymi tak naprawdę nie chcesz mieć nic wspólnego. Jeżeli się tak czujesz, to znaczy, że jesteś bardzo, bardzo, bardzo daleko od siebie. Czyli innymi słowy, oddajesz to swoje życie komuś innemu. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że oni właśnie na to czekają i czerpią z tego energię i rosną w siłę. Czyli znowu innymi słowami, ty sam sobie to robisz. Pamiętaj, że marzenie, które masz teraz w swojej głowie, już istnieje, ponieważ je wymyśliłeś lub wymyśliłaś. Ono już jest. Natomiast wyobraź sobie, że to marzenie w momencie, kiedy zostaje przez ciebie wymyślone, już istnieje, ale jest tak jakby za drzwiami. Tak? I ty zostajesz w tym pokoju i tam cały czas się męczysz i narzekasz i po prostu non-stop uczestniczysz w tym wszystkim, a to twoje marzenie po prostu jest tylko na wyciągnięcie ręki. Natomiast tak wiele osób nigdy nie otwiera już tych drzwi i zawsze zostaje w tym samym ciemnym pokoju, w którym uczestniczymy całe życie. Ten świat jest piękny, naprawdę, ten świat jest cudowny. Nieważne, co się dzieje, jest pięknie. I jeżeli każdy zrozumiałby to, o czym ja tutaj mówię, to każdy po prostu odwróciłby się i poszedł w swoją stronę, otworzył te drzwi i zaczął spełniać swoje marzenia i wtedy już nikt nie zostałby w tych miejscach, gdzie tak naprawdę nie da się znaleźć nic dobrego. Kolejną rzeczą jest to, że każda negatywna myśl to jest tylko iluzja, to jest ściema, to jest nieprawda, to jest iluzja. Jest to iluzja stworzona przez to, że kreowałeś swoje życie bardzo nieświadomie i takie, a nie inne emocje w tobie się zakorzeniły. Natomiast to jest nieprawda. Dlatego w momencie, kiedy zaczynasz być świadomą osobą i nadal robisz te same błędy, no to wtedy już nie ma wytłumaczenia. To wtedy już jest totalnie twoja wina. Prawo przyciągania jest brutalne. Prawo przyciągania zawsze daje ci tylko to, co czujesz. Tutaj nie ma wyjątku. Marek Hawthorne bardzo często o tym mówi, że myśl jest jak wiatr. Ona przychodzi i odchodzi. Dlatego skoro non-stop przychodzą do ciebie tylko myśli złe, negatywne, które pozostawiają w tobie to uczucie, czyli to, co jest takie ważne, a one i tak sobie potem odchodzą gdzieś indziej, no to skoro to jest takie proste, żeby to ogarnąć, no to dlaczego cały czas jest tak źle? Nie bierz negatywnych myśli personalnie do siebie. To jest iluzja, tak? Jeszcze raz to powtórzę. Nie bierz tego dosłownie. To nie jest prawda. Pamiętaj, że myśl negatywna tworzy w tobie uczucie, a to uczucie tworzy w tobie wibrację, a ta wibracja przekształca się w rezultat, czyli to, co widzisz w 3D rzeczywistości, czyli pozytywna myśl to jest również tylko uczucie, które przekształca się w wibrację i znowu ta właśnie wibracja stworzy taki, a nie inny rezultat, czyli przyciągnie do ciebie twoje marzenia. Ty zawsze dostajesz to, na czym się skupiasz. Zawsze. Dlatego ja wiem, że patrząc czasami na to wszystko, już mamy tego dosyć, ale nie w tym momencie, ok? Nie od dzisiaj. Dzisiaj jest naprawdę taki fajny ten dzień. Niech będzie taki spełniony, niech będzie taki w skupieniu. I cały ten okres, cały ten czas odpuść. Zrób to tylko dla siebie. My się już dość nacierpieliśmy. Ja myślę, że już naprawdę daliśmy dużo od siebie.
A jak sami widzicie, to ciągle gdzieś sobie tam biegnie. Dlatego ten moment, ten czas, zakończmy to w spokojny sposób, skupiając się właśnie na sobie i zaczynając ten nowy rok z zupełnie nową energią, z nowymi emocjami i zupełnie na innym poziomie. Czyli już nie te gry i zabawy, tylko my sami. I myślę, że to jest bardzo ważne, aby zrobić teraz. Ok, buziaki, ja jeszcze na pewno odezwę się w ciągu najbliższych dni, dlatego trzymajcie się ciepło, wszystko zależy tylko od Ciebie. Bye!